Tym razem będę chciał znaleźć pozycję pierwszej pustej komórki w jakimś zakresie, czyli tej komórki tutaj. Jak mogę to zrobić? Mogę spróbować użyć funkcji podaj pozycję. Powiem tej funkcji wyszukuj pustego ciągu tekstowego, średnik w tym obszarze, średnik 0, aby robić dopasowanie dokładne. Naciskam Enter i niestety ząg, wartość niedostępna, ponieważ ta funkcja nie obsługuje wyszukiwania pustego ciągu tekstowego. Ale mogę ją przerobić dosyć sprytnie. Zobacz jak. Powiem tej funkcji wyszukuj zamiast pustego ciągu tekstowego wartości prawda. A dlaczego tak? Ano dlatego, że teraz ten przeszukiwany obszar zamienię w tablicę. Powiem Excelowi, aby sprawdzał, czy w tym obszarze, czy wartości w tym obszarze są równe pustemu ciągowi tekstowemu. W ten sposób ta przeszukiwana tablica to będą prawdy i fałsze. Sprawdźmy, naciskam F9. Tak jak powiedziałem, fałsz jest tam, gdzie jest jakaś wartość, a prawda jest tam, gdzie jest pusta komórka. Wszystkie funkcje wyszukujące w Excelu są zaprogramowane tak, aby wyszukiwały pierwszą napotkaną wartość, która spełnia wymogi wyszukiwania. Więc ta funkcja podaj pozycję powie mi, na której pozycji jest pierwsza prawda. W ten sposób będę wiedział, na której pozycji jest pierwsza pusta komórka. Kliknę Ctrl Z. Tutaj wykonuję operacje tablicowe, funkcja podaj pozycję ich nie obsługuje, więc muszę nacisnąć Ctrl Shift Enter, żeby ta funkcja wiedziała, że są tutaj wykonywane właśnie operacje tablicowe. Sprawdźmy to. Ctrl Shift Enter, piątka. Wygląda na to, że działa fajnie. Wpiszę tu jakąś wartość. W ten sposób, jak nie ma pustych pozycji, to ta funkcja zwraca wartość błędu, ale jeżeli tylko usunę wartość z jakiejś komórki, to ta funkcja od razu mówi mi, na ósmej pozycji jest pierwsza pusta komórka. Oczywiście można to rozbudować tak, aby obsługiwała te brak pustych komórek i tak dalej, ale to już temat na inny film.